No, jesteśmy w Kambodży. Zostało nam tylko przejście kontroli paszportowej i wizy. No, ładne lotnisko. No.
No już przeszliśmy.
Tak, jedziemy właśnie do naszego hostelu z karaluchami. <laughs>
Fajnie.
Pierwszy raz w życiu widzę miejsce, które tańsze jest niż Ukraina 2016.
Są ceny jak w Tajlandii za jedzenie.
To.
A, piwo.
We Lwowie najtaniej za 3-4 było, a tutaj jest za 2.
Imienia i nazwiska się tu nie podawało?
Jak się doma nazywa to danie?
Amok chyba.
Amok. Jesteśmy w Amoku. <laughs> Będziemy jeść i mamy bilety do świątyni. Trzeba odpocząć przed wycieczką. Doman, jak ci smakowało?
Dobre. Szału nie ma, ale spoko.
Rum najlepszy.
Co taki zadowolony jesteś?
Za 5 zł double click.
Idziemy na Pub Street.
Tanie, dobre.
O jest, Pub Street. Tam idziemy.
O kurde.
Trzeba na rybki pójść.
I nie jeść, je?
Nie jeść, tylko dać się zjeść.
<laughs> Okej, może jutro.
Ja pierdolę.
Nagrałem to. <laughs> Team z tej strony jest słaby.
Łatwo.
O! A my musieliśmy za to płacić. Jedziemy do Angkor Wat, jest 6 rano, 30 i zaraz się widzimy z gościem z tuktuka. No, trochę niewyspani, ale spoko. Bałem się spać trochę. Tu karaluchy są podobno.
Kurwa, ale turystyczne miejsce, ja pierdolę. A każdy dzień to wygląda tak dziko, co nie?
No, to jesteśmy w Angkor Wat. Jesteśmy. Tak to wygląda. Jest tak ciepło i duszno, a jest 7 rano. Już nie możemy. A wody nie wzięliśmy, ani nie jedliśmy śniadania.
Okej.
Jak oni te fosy wybudowali, to nie wiem. Ale musieli mieć dobre koparki kiedyś.
No.
No, ładniejsze. Co mówisz?
Spoko ziomek nas wozi.
No. Hello. No, no, thank you. No, jakby ktoś chciał wiedzieć, to jest Bayon. Bayon Temple.
Ale mam zajebistą
Ale ciepło. O, jakaś świątynia słoni. Dzisiaj będzie walka z biegunką. Trzeba zakończyć ten proceder. Bo nie można mieć biegunki codziennie albo co drugi dzień. Jedziemy dalej. No, Doman oczywiście sesja zdjęciowa, bo nikt mu nie uwierzy, że tu był. Ja nie dam rady tam wejść, boli mnie brzuch. Oni weszli. O. Tomb Raider.
Słabo mi. <laughs> Zemdleję zaraz. Kocham cię, mamo.
Jest. Czemu robimy sobie to sami z własnej woli? Wstajemy o 6 i idziemy chodzić w 40 stopniach. O.
Same złe decyzje.
Teśluk ma sytuację awaryjną, tylko że tutaj nie ma kibla. Żeby nie było, że nam się nie podoba. Podoba nam się bardzo.
Jakby emocje zostają w środku.
Mamy polskie organizmy. <laughs> No, nawet schodów już nie widzi.
Kurwa, prawie nogę skręciłem.
I nas jeszcze brzuchy bolą po szejku.
Mango. Pyszne mango jest dobre, ale zdradzieckie. To jest love-hate związek. Jak tam? <laughs> Upocony coś jesteś. Żyjesz?
Kurwa, przerąbane, nie no, ja się boję.
Cześć, Luk. Dobra. 3, 4.
Nie, ja się boję. Wait, wait, I am afraid. No, kotki.
O Jezu, nie mogę.
Najgorszy pomysł ever. Czemu ja się na to zgodziłem w ogóle? Patrzcie, co tu się dzieje.
Rybki lubią pływać, a tym bardziej, gdzie są stopy po całym dniu chodzeniu <laughs> po świątyniach w Kambodży.
Topka wśród stóp.
Gili gili.
West Side, ej, ej.
Na pewno wszyscy są ciekawi aktualizacji, co u nas.
No fajnie, na kibelku trochę spędziłem czasu.
Generalnie nie jest najlepiej. Idziemy do sklepu i zaraz mamy PKS do Phnom Penh. Ale kurwa, z tym brzuchem to jest tragedia.
Bułkę maślaną
Domanie pyszne śniadanko.
z keczupem.
Dobra, jedziemy jakimś PKS-em.
Ale to brzmi jak jakaś historia właśnie kambodżańska o porywaniu turystów.
Karaluchy pod część druga.
W sumie nie znamy kierunku jazdy. Miało być Wi-Fi, woda i zimny ręcznik. <laughs>
Nie no, jest dobrze.
No, jesteśmy w Phnom Penh. 6 godzin jechaliśmy. Już byśmy sobie wyszli. No, nie mamy jak przejść. Taki mamy pokój, chcieliśmy zamówić żarcie na dowóz, ale Doman oczywiście powiedział, że nie, on musi chodzić, nabijać kroki.
No tak.
<laughs> I tak dziwnie się śpi w pokoju, gdzie jest dość czysto.
Zbyt czysto. Nie podoba mi się to.
Byliśmy zjeść kolację. <laughs> I na dzisiaj to tyle. Jutro będziemy zwiedzać. I wszyscy mamy problemy żołądkowe. No, aktualizacja. Teśluk nie daje rady, bo się posrał. My idziemy zwiedzać. Mi skóra schodzi z każdej części ciała. Hehe. I idziemy. No, Teśluka z nami nie ma, poszedł do apteki. My idziemy zwiedzać Muzeum Ludobójstwa, Pałac, Srebrną Pagodę i Pola Śmierci.
Nie płacę 10 dolców za to. Masz może zdjęcia? <laughs> Jak to wygląda?
W ogóle.
Opuścimy sobie filmik.
<laughs> Są same Bentleye, Rolls Royce, Lexusy, Toyoty, Range Rovery i inne.
Mogłem już
<laughs>
Dobra. To chyba dobry pomysł.
Jakby kogoś interesowało, byliśmy na polach śmierci. Między 75 a 79 rokiem Pol Pot i jego partia zabili prawie 1/3 kraju. Chcieli stworzyć samowystarczalne wiejskie społeczeństwo. Wszystkich wynieśli na wieś z miast, tych, co mieli powiązania z inteligencją, no bo byli niewygodni, zabijali ich razem z rodzinami, znajomymi, nawet za okulary i delikatne ręce. Zlikwidowali szpitale, szkoły, pieniądze, no i zabili 1/3 państwa. Ciężki temat w sumie.
Dojebane.
Idziemy zobaczyć pałac i samo centrum i chyba zjeść. Pałac jest dzisiaj zamknięty.
Jest zamknięty, bo jest zebranie rządu.
No, więc nie wejdziemy tam, ale w sumie co za różnica.
No.
To jest chyba rzeka Mekong. Obiad zjedzony, jeszcze jakiś szybki sklep i popołudniowa drzemka. Tutaj Doman walczy z papryczkami.
Jest ciężko. Oj. Nikt tu nie chodzi. Tylko my. Dwóch białych, jeden w podkoszulce, w żonobijce, drugi w czapeczce.
A reszta ma swoje skuterki. Tak to wygląda. No to na tyle Kambodży chyba. Jutro jedziemy do Wietnamu.
Mam dużo nadzieję do tego kraju.
O.
Być może tam zostanę już na zawsze. Chciałbym przeżyć tą podróż, żeby <laughs> powiedzieć cześć mamie chociaż.
<laughs> Jak coś się teraz powiedział, jak jadę, to filmik wyślemy. Oddaliśmy pokój i jedziemy do Saigonu. Mamy kupiony PKS. Oby w ogóle tam coś było w tym PKS-ie. Jakieś krzesła,
Nie no, będzie klima, Wi-Fi, łóżko i będzie można spać i ogólnie 6 godzin będziemy jechać.
łóżko i nasz autobus właśnie w naprawie. Będziemy nim jechać. Mam nadzieję, że dojedziemy na miejsce.